Siemaneczko, z tej strony Pjoter, kurwa, powiem tak. Dzisiaj taki odcineczek już tak długo nie było, bo no choć od sierpnia jakoś tak było ostatni odcinek o ogarku. No, tak stwierdziłem, trzeba coś nagrać. No to stwierdziłem, co wybrać na pierwsze moto. Co by było dobre i nie za wielką moc. Ale najpierw pokażę wam mój garaż, tak co, co do mnie doszło teraz. Ciekawego bardzo. To tak, doszedł do mnie komarek. Dostałem go za darmo od mojego szwagra, bardzo dziękuję. No, on jest kompletny wszystko. Tutaj mamy koła, znaczy tu jest, to jedno kupiłem, a tutaj siedemnastka była wsadzona, tego dziewiętnastkę wsadzę. Ogólnie tak, silnik jest całkiem spoko, chodzi, ale tutaj dużo jest do naprawy, będę go lakierować, takie sprawy. Tutaj legenda normalnie YouTube'a, czyli ogarek, już pomału sobie zimuje, ale jeszcze będzie robiony e, silnik, bo cieknie coś tam, coś kartery będą raczej robione. Tutaj mam <laughs> orzeszka, <laughs> takie jeż, jeżdżone, jeżdżone. No i takie sprawy, no tutaj mam <laughs> kolekcję taką małą, tutaj kluczów od groma normalnie dużo. Dobra, teraz przechodzimy do odcinka. Dobrze, no to tak, zaczynamy. Yy, na pierwsze moto co wybrać? No ciężko powiedzieć, no bo niektórzy wezmą sobie jakąś, kurde, Derby Sender, coś lepszego tam za pięć koła i będą sobie jeździli. No, no, no spoko, spoko, no tak, no. No ale no każdy do czegoś zaczynał i można sobie kupić, nie wiem, przykładowo Ogara, Komara, nie wiem. Przykładowo Simpson jest bardzo fajny, nie wiem, tam bym wybrał sobie Simpsona, ale no Ogarek też fajny. Trzeba mieć kolekcję w ogóle swoją prywatną, no niedługo no trzy motorki, cztery jakoś tak. Mm, no ale co się wiąże z tym, jak kupisz sobie nowy motocykl lub motorower? Yy, ciężko będzie ci ogarnąć silnik, bo no się silniki przeważnie psują, ale zależy jakie, no. Też, no ale przykładowo nie każdy będzie wiedzieć, nie wiem, przykładowo, co to jest. No dobra, trochę inny. Albo może ten. <laughs> No to jest gaźnik, jak coś nie wiem, przykładowo. I po prostu nie będzie się znał z tym silniku w ogóle. Przykładowo, no, taki nowszy silnik to jest no cięższy do złożenia niż taki najprostszy zero dwadzieścia trzy Z meta. To jest bardzo proste, można w kilka godzin, kurde, złożyć z płaskim młotkiem. No taki nowszy silnik, no tam jest dużo, jakieś chłodnice, takie sprawy, no to tak. Ale też nie każdy ma pieniądze na jakieś Derby Sendy, czy nie wiem, Yamahy, dealery, czy no inne takie lepsze trochę. Czy trochę, no, no wiadomo, no lepiej jadą, ale tam. No, no nie każdy serio, można tanio kupić takiego ogarka w nie najgorszym stanie, z papierem, bez papieru. Bardzo mało kosztują. Częściej są po prostu tanie jak, jak woda.
Tu można silnik cały skompletyzować nawet za pół tysiąca. Ja swojego ogara przykładowo kupiłem za czterysta pięćdziesiąt złotych, a władowałem przykładowo w niego ponad tysiaka. Całkiem zadowolony z niego jestem, ale no to jeszcze tak trzeba go trochę dopieścić, no. Yy. Komarek też tam będzie robiony. No. Yy, co jeszcze mogę powiedzieć? No. Jakbym serio na pierwsze moto, jak chcecie dużo się nauczyć o silnikach, takie sprawy, to jakieś najprostsze budowy z no okresu P R L, czyli jakieś od, od stajni Rometa, nie wiem, Simson. Co to jeszcze mamy? No dużo jest tego, no. W S K też jest spoko, bo jest, no, ale czy to jest sto dwadzieścia pięć, to też się fajnie tym jeździ. W S ki, W F M, spoko maszynki bardzo. Też mm, silniki łatwo składa się. Choć niekiedy, no, ciężko, ciężko jest. No, ja bym taki po prostu wybór wybrał, no ale każdy ma swoje zdanie, więc ja się nie wtykam, ja... Ja przykładowo taki silnik z Ogara łatwo się składa, to umiem go zrobić bez problemu. Tylko że nie każdy ma narzędzia, no. Jak już się kupi koło Ogara, to przynajmniej już lepiej mieć taki najtańszy zestaw, serio. Ja wam pokażę. Choćby nawet takie grzechotki z Tesco za trzy dychy. Pomogło mi to bardzo. Nie wiem. Na razie zostaję przy ogarku i przy komarku. Jeszcze jawka u góry jest do robienia, ale to tam trochę tam jeszcze będzie roboty. No ale no. Ja bym wybrał coś takiego starszego na początek. I tak zrobię. Yy, bo te nowsze mopiki, no, czy motory, sorry, motocykle. Są fajne, bo jadą dużo. Takie pięćdziesiątki niekiedy, no. Nawet na, na, na tym, na odblokowaniu wszystko lecą nawet osiem dych pod stówkę. No można, można, no. Takie po grubszym tuningu, jakieś lepsze cylindry. No fajnie to leci, tylko że czy każdy potrzebuje takie coś na początek? Na początek serio, starczy jakiś Simson choćby. To jest to dobry wybór. Choć te no, polskie silniki bardzo były takie... Kurde, ach, szkoda gadać. Słabe były. No. Dobra, to, to będzie chyba tyle z tego odcinka. Napiszcie, czy tam chcecie może jakieś ustawienie zapłonu, nie wiem, gaźnik, wszystko, silnik, nie wiem, lakierowanie, wszystko mogę wam pokazać, bez problemu. Dobra, jak wam się spodobał ten odcinek, to zostawcie lajka, suba se kliknijcie na dole. No i cześć!